No, stąd już w miarę fajnie widać, ale naszym celem jest wieża telewizyjna, która się znajduje za kwiatkami. Jeżdżą tutaj do niej takie wagoniki fajne. Kolejka zaczyna się tutaj ludzi na dole, a tu kolejka jedzie do góry. O. I obawiam się, że kolejka kolejna czeka nas, żeby tam wejść na tą wieżę. A potem kolejka, żeby zjechać tutaj. E, tak jak się spodziewałem, oprócz nas też kilka osób wpadło na pomysł, żeby tu dotrzeć. Zobaczymy, czy będzie w ogóle szansa, żeby tutaj na górę wjechać. Dobra, takie są e, ceny. Cokolwiek jest beer combo. Myślę, że to jest dobry pomysł. Hello, what is the beer combo?
It's two ticket include one popcorn and two beers.
O, i git, to jest tu, beer, com beer combo jest dobry pomysł.
You want the beer combo?
Tak, wszystko jest tutaj obmyślane dla zakochanych. Słuchajcie, ławki są takie, żeby się zsuwać. I są kłódki w liczbie czternastu trylionów. Yy, przystosowane jako Christmas tree. Na święta jest już gotowa dekoracja właśnie z kłódek. Waga jednego takiego drzewka około dwunastu ton.
십오일 날 그대는 모르죠라는 예, 디지털 싱글 앨범으로 데뷔를 했는데요. 네, 발라드로 데뷔를 했는데 <laughs> 네, 네, 저희가 세미 댄스를 준비했어요. 세미 댄스를 준비했어요. 네, 네, 여러분들 네, 그냥 재밌게 즐겨주시면 될 것 같습니다. 네. 빅 대웅이라고 합니다. 반갑습니다. 네, 여러분들 안녕하세요. 저는 에버브라운에서 리더 동갑 영욱이라고 합니다. 반갑습니다. 네, 안녕하세요. 저는 에버브라운에서 막내 가...
Wjechaliśmy, ale niestety przejrzystość powietrzna jest, jak widzicie, na bardzo nędznym poziomie, co, no nic nie widać. Beer and popcorn combo wygląda tak, że na dole dostajecie browar i popcorn, macie zajęte dwie ręce i wjeżdżacie windą na górę. Straszna lipa, bo na górze to tylko można sobie kupić marshmallowsy. Generalnie pomysł dobry jest, bo nie jest jakoś e, expensive, tylko tyle, że no musi być pogoda dobra. Może jak teraz zajdzie słońce, to będzie fajniej. Tu jest widok na rzekę. Na każdej szybie jest napisane, co jest z danej strony do zobaczenia. No ale przy takiej przejrzystości powietrza to jest straszna lipa.
No akurat jesteśmy na wysokości anten nadawczych panelowych.
Faktem można
A gdzieś jesteśmy akurat idealnie na wysokości anten nadawczych. dziesięć tysięcy kilowatów. Bez wątpienia jest trochę wieżowców.
Jest tam znowu ścieżka, widzisz? Będzie ścieżka.
A, no. Tylko widzicie, wszystko się odbija w szybie, bo jest za widno. Powinno, powinno być ciemno tu i ciemno na zewnątrz, wtedy by było fajnie widać. Ale panorama całkiem przyzwoita. Na pewno można wejść na Google i wpisać panorama Seulu z N-Tower. Będzie przezajebiste zdjęcie wykonane w cztery K przez profesjonalnego fotografa. Także ja nie będę z nim konkurował teraz, jeżeli pozwolicie oczywiście. Słuchajcie, toaletowa rozkosz tu jest w postaci sikania z widokiem na miasto. No, naprawdę robi wrażenie. Co prawda trochę lipa tak wyciągać kamerę przy pisuarze. Na szczęście jestem sam, tak więc łazienka robi największe wrażenie w tym lokalu. To co było K F C to są tak zwane churros. Nigdy tego nie jadłem. E, popularna taka przekąska, nie u nas w kraju. A tu są hamburgerowe tematy. Classic. Grilled chicken. No chicken, no to ja pierniczę.
Masz jaki?
Mushroom teriyaki?
O, już mi się podoba. Grzyby chyba to z grzybami, nie?
Tak, nie, no ja pierdykam. Smoke barbecue, no to mógłbym przeeksperymentować.
Nie, no z grzybami wie.
No to ty sobie weź z grzybami.
Ja to pier... Yy, dziękuję.
Już jesteś najedzony? Nie, z grzybami nie.
No jak nie? No gdzie? To to, to, to kupisz u nas, nie? Standard, a z grzybami bierz, mówię ci.
Kurna, ja nie lubię kurnia.
No ej. Albo eksperymentujesz,
Dobra, no. Przekonałeś mnie. Sami widzicie menu. Tylko nie wiem, co to jest osiem. osiem co? Wchodzimy do środka, Przemysław. Nie ma na co czekać.
ale jest i biru.
Biru jest, dobra. Powiem tak, sybaretyzm i rozpusta. A, to było cztery tysiące, osiem tysięcy, siedem tysięcy pięćset i tysiąc pięćset. To były ceny, osiem tysięcy. Co prawda nie wiem, jak to pomieszczę, ale z rekomendacji najlepsze burgery w Seulu nie mogło to się inaczej skończyć. O! Już mi drży. Drży na sam, na sam widok.
Nowego masz grzyba jeszcze.
Słuchajcie, jest mushroom, bo Przemek powiedział, że u nas nie ma mushroom hot dogów, trzeba wziąć, czego burgerów, to trzeba wziąć mushroom burdoga. Burgera, Jezu, jak jestem zmęczony. Na szczęście przeciwnik nie jest duży, jest chyba mniejszy niż cheeseburger w McDonaldzie. Eee, tak więc nie ma tutaj dramatu. I jeszcze do tego wyskoczył chili dog. Eee, No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Cóż, testujemy. Burger nawet fajny, bo bułka fajna, mięso fajne, sos, no też nawet w miarę fajny, taki teriyaki, także na słodko. Całkiem, całkiem.
Dobre jest.
Co prawda z pieczarkami, ja nie jestem fanem pieczarek, ale, ale, ale Przemek jest fanem pieczarek i bardzo mu to y, smakuje. A za to w Burger Timesa mam zapakowanego hot doga. Zajebistego.
Dobra.
Dobra? Po cichu liczyłem na parówkę z wołowiny, ale niestety się przeliczyłem. Jest zwykła standardowa parówka. Jak widzicie, trochę takiej sałatki ara ala Kolesław, plus dodatkowo chili i, i fasola. No, smakowo akceptowalne.
Ale
Ale no nie jest to mm, to, czego, czego oczekiwałem. Zresztą hamburger też był smaczny, nie można mu nic zarzucić, ale to nie był... No na przykład z, z Johna Burga wolałbym bardziej hamburgera ni, niż tego. Aczkolwiek sprawdzone, wytestowane. Mm,
ale są najlepsze hamburgery w mieście.
najlepsze hamburgery w mieście są w Johnie Bergu na razie.
Tu mówię.
Tu, tutaj, no to, to trochę jeszcze się muszą nauczyć, no.
Nie, krewetkowe.
Ale jeśli chodzi o kurczaki, to naprawdę robią zajebiste, no to, to im trzeba oddać. Może hamburgery nie są ich mocną stroną akurat. Się do kolejnego punktu uciech. Oj, te kłódki są jeszcze, patrz, podświetlone od środka. To nie są żarty. Zaraz podejdę, zbadamy to bliżej. Panie w szmatach na głowie zawsze się gdzieś znajdą. Niestety. Ale to nie widać. O, patrzcie, jest tu dżentelmen. Na samą górę się wspiął. Są kłódki.
Ale plastikowe, kurwa, lipa.
Nie, no nie plastikowe. Jakie plastikowe?
A, takie kurwa, no.
Metalowe. Są daty dwa tysiące szesnaście, sama nowizna. I nie widzę żadnej...
Ale są takie, że można na, na zamek szyfrowy, nie? Próbujemy? Na, na farta?
Nie.
Jedną, no.
Ale co, to się wciska guzik?
Cztery jedynki.
A. Wciskasz? Nie działa. No to fajne kłódki. Szukam, czy są jakieś starsze, ale wszystko dwa tysiące szesnaście, świeża sprawa. Jeszcze...
Daj mi piętnaście minut, to otworzę to.
Co?
Daj mi piętnaście minut, to otworzę.
Wchodzisz? Wchodzisz w szyfr? Przemysław hakuje kłódkę, ja tu jeszcze ponagrywam. Tam tych kłódek, jak widzicie, jeszcze jest mniej więcej dwieście tysięcy. O, tu jest jakaś stara. Tylko daty nie ma. Tu jest jakaś stara. Ale to chyba przychodzą i sobie te napisy dodają. No nic, no takie atrakcje. Teraz widzę, że też są modne przypinania pokrowców na telefon. I są różne deklaracje słowne. Dla mnie niestety nieczytelne. Nadal po koreańsku jeszcze nie bardzo. Jakby co, Przemku, to są tu jeszcze dodatkowo szyfrowe z kółeczkiem. dwa tysiące piętnaście.
Nie, nie, nie otworzę.
No nie, no to tak, poddajesz się tak szybko? Daj mi piętnaście minut, mnie minęło więcej niż dwie.
To trzeba, wiesz, jak ciągnąć i pojedynczo będą puszczały.
Wiesz, jak trzeba ciągnąć, to ja się na tym nie znam niestety.
Tutaj też już barierkę demolują. Darmozjady. Zdjęcie z misiem jest też nie, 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 pamiątką niezapomnianą. I tu też same nowe. No i to muszą po prostu wyrzucać co roku chyba ten stojak i robić nowy. Takie mam wrażenie i przeświadczenie. Jest tu kolejna młoda para, która przypięła właśnie swoją kłódkę. A tutaj zaraz będzie widok na miasto. Misie z T V N u są i w Korei, się okazuje. O, zaczyna się świecić, słuchajcie. Tu widać korek. W Seulu niekiepski jest. Ale smog, czy nie smog, nie wiem jak to nazwać, powoduje to, że nieatrakcyjnie to wygląda. Aczkolwiek jak zapada zmrok, to coraz fajniej to. Widać lepiej, powiem szczerze, tutaj z dołu niż z góry, bo, bo i tak widoczność jest słaba, a tutaj przynajmniej nie ma tych brudnych szyb. Duże reklamy. Przetestujemy zoom w kamerze. Kosmiczny, ależ mam sztywną, prostą rękę.